To właśnie w katedrze lwowskiej 365 lat temu, 1 kwietnia król Jan Kazimierz złożył uroczyste śluby, oddając Rzeczpospolitą pod opiekę Matki Bożej, którą nazwał Królową Korony Polskiej. W osłabionym przez zniszczenia wojenne kraju w serca Polaków wstąpiła nadzieja.
Lwów jawił się jako to wolne miasto niezajęte przez Szwedów, do którego król mógł dotrzeć i z którego wyszła ta łaska zwycięstwa i łaska później pokoju.
Dziś parafianie chcą pamiętać o tym wydarzeniu i dlatego wystąpili z inicjatywą wystawienia sztuki Historia, której się nie zapomina. Scenariusz napisała lwowska poetka Alicja Romaniuk.
Dużo chętnych było, dużo chętnych. Ja tak planowałam, napisałam na taki tekst na dwie kwiaciarki, a wyszło więcej i bardzo się cieszę, że każdy włożył właśnie coś swego. Każdy podpowiadał.
W przedstawieniu mogli wziąć udział wszyscy chętni.
W moich urzędnikach i stanach do wyznania tego ślubu wzbudziła.
Jestem zaskoczona naszymi parafianami, którzy wspaniale wcielili się w tę rolę.
Jestem lwowianką z dziada pradziada. Jestem szczęśliwa, że się doczekałam takiego czasu.
W niektóre role wcielili się aktorzy Teatru Polskiego we Lwowie, z którego wypożyczono również stroje.
Cieszę się, że obchodzimy tę rocznicę i że gram rolę króla. I właśnie w tym miejscu, w tej katedrze, gdzie król Jan Kazimierz ślubował.
Tydzień Kultury Chrześcijańskiej integruje parafian Lwowskiej Katedry. Jest też okazją, by różne grupy działające przy kościele mogły zaprezentować swoje umiejętności.
Jest cenne, że to jest wspólne dzieło całej naszej parafii. I taki jest sens tego Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej. Nie zapraszamy jakiejś gwiazdy na ten tydzień, ale staramy się znaleźć wśród naszych parafian tych, którzy posiadają różnego rodzaju talenty i te talenty mogą przedstawić i podzielić się z nimi.
Tydzień Kultury Chrześcijańskiej we Lwowie ma znaczenie dla wszystkich wiernych Kościoła rzymskokatolickiego w mieście, ale najbardziej dla Polaków, którzy po wojnie zostali we Lwowie i wiara pomagała im utrzymać polskość.